Wbijajcie do portalu.
Kurwa, coś sobie nie wiem.
Omg.
Gdzie idziemy?
Może się rozdzielimy na grupy, żeby większy teren obrobić.
Ale czego my szukamy?
Ilu nas jest?
Tego smoka czy jakiejś twierdzy, czy co?
Jesteśmy w piekle, nie rozdzielamy się.
Szukamy twierdzy.
Po dwie osoby niech idą, każdy w inną stronę i już.
A jak ona wygląda w ogóle?
Twierdza, będziesz wiedzieć, to twierdza, uwierz.
To ja pójdę z Rokim.
To dawaj, chodź. To my idziemy w tą stronę.
Dobra, czyli...
Jak w Scooby Doo. Ty idziesz z Velmą i
Ja idę z Norbixem, tak?
Czekajcie na mnie, kurwa!
Idę.
Czekajcie na mnie! Nie chcę iść sam.
Jestem Scooby, jedę z kudłatym, <laughs> czyli Krzychem.
Atakujesz jednego, to się wszystkie na ciebie rzucają.
Już się rozdzieliliście, panowie?
Solidarne.
Tak.
Tak.
O, Ledro, siema, idę z wami.
A bez atakowania nie atakują tamci?
Ty.
Nie, nie atakuj.
Jak ty się tu wziąłeś, jak my szliśmy stamtąd?
Nie nabijaj agro.
Ma ktoś wiadro z wodą na wszelki wypadek?
A widzisz, kurwa, ja to jestem zajebisty, nie?
Nie da się tu wylać wody.
Nie da się tu wylać wody.
Czy się podpalić, to ma zielony miecz.
Gdzie Polas? Norbix, gdzie jesteś?
No ja jestem z Krzychem i Ledrosem.
Dobra, to ja idę.
Musimy się przekopać na drugą stronę tu.
I VRS, czyli i ziółkiem.
Idziecie, bo się zgubicie zaraz.
Ej, znalazłem jednego Blaze'a chyba? Nie, co to jest?
Jest na sprincie jak ten Usain Bolt.
Wow, wow, wow. Co jest?
Co to było?
Nie wiem, zajebałem to.
Co, może znalazłeś tego slajma netherowego?
A tak, to slime. A coś z niego wypada?
Tak. Nie, w sumie nie wiem czy teraz. Na poprzednim patchu chyba jeszcze nic. Ta twierdza jest z takiego innego kamienia, takiego brązowego.
Soul Sand, coś takiego znalazłem.
A idź.
A to jest zwolnienie. Ale potem znalazłem jakieś czerwone... Jak się to nazywa, to powiem. Nether Brick.
No to jesteś tam, gdzie trzeba. Gdzie żeś poszedł?
A widzisz, kurwa. A widzisz.
Znalazłeś tą twierdzę?
No chyba tak. Toż to jest tylko most, jest niedokończony jakby, ale tam się na pewno do góry da wejść i ona pewnie tam jest.
A to znaleźliście tą fortecę, czy?
Tak.
Tak, znaleźliśmy. Ale nie macie ten Irut w grze, także nie mogę cię tepnąć.
Nie, bo mnie wyjebało.
Tu weszliście. Ledros.
Mostem.
A nie.
Gdzie? W którą stronę?
No, spadliśmy z tego tutaj. Na górze masz most.
Deski były twoje?
Tak.
Na górze jest most, czyli wy... Aha, i stamtąd przyszliście.
Nie dropnął nic.
To ja tam lecę szybko, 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 szybko.
Teraz mnie możesz rozpierdolić.
Czekaj sekundę, coś znaleźliśmy.
Ej, tam są te blazy.
To nie jest tu, kurwa.
Co to jest?
O, tu też są blazy.
Grzyby nederowe? Fajne.
Tam masz Blaze'a, weź go zabij.
Tepnie mnie ktoś, bo napierdala jakiś duch jebany, a nic nie mogę zrobić na tym lagu.
Widzę. Ale on jest za mocny.
Chciałbym tylko tą fortecę zobaczyć i
Zaraz cię tepnę.
Jeszcze na Soul Sandzie to już w ogóle będzie masakra.
drogą mieć.
Ło, Blazy, czekaj, czekaj, czekaj.
No hardcore to nie.
Czekaj chwilę.
Uważaj na nie Roki, bo są hardkorowe, nie?
O, jest.
No właśnie widzę.
Mam różdżkę.
Kostek, tutaj jest dwóch za tą ścianą.
Mi tam wypadła ta różdżka, nie? Ale...
Może tepnij wszystkich w jedno miejsce po prostu, robimy ten rajd i...
No.
No my znaleźliśmy dwie twierdze w tym momencie.
Miota.
My mamy dwie połączone ze sobą.
No to weź tepaj i się spotkamy w jednym miejscu.
A stąd jak przyszedłeś? Czy coś?
Tam.
Gdzie? Tam?
Ja przelazłem w chuj i w sumie nie wiem, czego szukam.
No tam, o tam.
Kurwa, jak się po tym wolno idzie, nie?
Tym mostem. Do Soul Sand.
Uważaj, nad nami jest lawa, nie rozwal czasem tego. Znaczy trzeba się podzielić.
Kurwa, stracę te itemy, nie?
U nas jest ja jestem, Kostek jest i Mirut i jeszcze...
Tu masz schody.
Wiesz co, no jestem uselessem, ja się deloguję.
No ale my dajemy radę z Kostkiem.
Co daje ten exp?
Chciałem po tej itemy biec. Zrób mi to.
No za ten exp sobie ulepszasz przedmioty.
O, dzięki.
Gdzie wy tak w ogóle jesteście?
Kurwa, daj mi wejść. Dobra, czekaj.
Elektryczny kill-off, co?
Widzę cię, Kostek, jestem za tobą.
A tanie?
Cały czas słyszę, jak gdzieś bije ten gaz.
Jest jakiś. Mam osiągnięcie zdobyte i to jest płomienna różdżka.
O mogę.
To nie jakiś czerwony kwadrat, nie wiem, czy mogę z tym walczyć mieczem, czy nie.
Dawaj, ja chcę tego.
Ja go spróbuję kilofem
Możesz.
Ale wygram, czy po prostu mogę walczyć?
zajebać.
Wygrasz, bij ile tylko się da.
Czekaj, Norbert, zabijmy drugiego.
Jak go zabijesz, to on się rozmnoży.
Jeden.
On się rozmnaża?
No, robi się mało.
Kostek, ile masz różdżek?
A ty tam jesteś, dobra, widzę. O, tu jest...
A to co do...
Znalazłem fajne miejsce do zabijania ich. Mam spawner.
No, no my też mamy.
No my też mamy. Oświetlony milionem pochodni.
Ale ja mam taki fajny spawner, że mało miejsca jest. Nigdzie nie ucieknę.
Krzywo, no!
Bo to jest pod ziemią jest ten spawner.
Teraz znowu zginę. Gdzie są moje obsrane itemy?
To daj mi wszystko. Zaraz ci dam.
O, takie co ty.
Daj mi twoje drewno.
Chcę zobaczyć.
Co chwila się tu spawner.
Że
Patrz, jaka się... A tu mam, tu przede mną w ogóle nie regła mi się cegły.
ja ich nie zajebię z tego, kurwa, z kilofa przecież.
Nic mi się nie regła. A tu jak była przepaść.
Już mam 6 róż.
Też tak miałem.
Czekaj, może sobie zrobię po prostu nawet żelazny.
Ja mam tak cały czas.
Dobra, idę, bo nie będę ci przeszkadzał.
Jak zgasisz pochodnie, to jest ciemno. Przynajmniej tutaj. Raz co chwilę gdzieś tam pilnuję.
Dobra.
A do każdego eliksiru można użyć tylko jednej różdżki?